Cześć i witam was bardzo serdecznie, tutaj zaś Lolek i jesteśmy nieopodal miejsca, w którym ostatnio... Ej, no ty tam tak nie, nie ziewej, Angelika. E, jesteśmy w okolicy miejsca, w którym ostatnio żeśmy tutaj e, zaciachali smoka pięknym finisherem, będę się tym chwalił. E, I właśnie jesteśmy tutaj, kaj żeśmy mieli se e, pogadać tak troszkę e, siłą perswazji z naszymi panami ma e, Bambo, także proponuję zaczynać, nie? Bo czemu by nie? Czemu by nie?
Jest tu jaskinia.
Kiepski moment na zgubienie drogi.
A, w ogóle, w ogóle, w ogóle, czekajcie, ja się go opróżnia tego hopka. E, e. Ja ci dam zgubienie drogi, ja tu specjalnie trafił. Bierzemy. Um, awansuj, przeca my dostali levela. Zdrowie, no jak nie, będziemy motherfuckerskim tankiem. E, powiedzcie mi, bo ja bych się może wziął coś do ciężkiego pancerza. Nie do kowalstwa, do ciężkiego pancerza. Chociaż do kowalstwa? Ja nie wiem. Mm, pancernik. Zwiększa współczynnik. O, fajne, fajne. Dodatkowe. Aha. Pasowane blachy, jeśli masz... A to nie, nie, nie. A czekajcie, co tam pisało na głowie, co? E, no właśnie. I on na głowie nie byda nosił, bo ten... Bo już go dojek, że ja chcę być fajny, nie? Ataki bez broni, ale w ciężkich rękawicach. Serio? Nie, dzięki. No i patrzcie, jak jest tych tempy, nie? Te sterowanie mnie tutaj po prostu... A nie mogę sobie tu dodać, no okej. Okay. E, to dodamy sobie jednoręczno. Byłoby milutko. Tu nie mogę. E, nie, bo... E, potężne ataki. Może? Nie, siekiera nie. E, buławami. A wiecie co? Pójdźmy sobie w to. Angelika gotowa? Lecimy tutaj.
Okej, tutaj może wcale nie być tak kolorowo.
Jest tam kto?
Jo jestech. Dzisiaj bardzo rasistowsko i to tak dziwnie rasistowsko, bo gromy panem Bambo i zabijamy panów ma Bambo, nie? No to e, wartość jeden, wezna, wezna. Okej, dziękuję bardzo. O, tutaj są chyba flaszeczki, potiony, nie. Ktoś tam coś go do zadku.
Ojciec mówił, idź do akademii, wykorzystaj swój potencjał. Skąd mam wiedzieć, o jaką akademię chodzi?
<gasps> Trzy wytrychy. Okej. Panie hopie, coś mnie tu tak ostatnio opieprzył za wytrychy. Zobaczymy, jak se dzisiaj dam rada.
Starym Stros. Jest tam kto? Czas zakończyć tę zabawę.
Kurde, troszkę większy zasięg z tej magii by się przydał, co? Ciekawe, czy można. Fajnie by było. O, zaś wytrych. Oj, mi się coś wydaje, że tutaj będzie dużo do otwierania. Kto tam idzie?
Co to było?
Oj, coś ich się dużo zbliża.
Na pewno coś tu było. Nie mam zamiaru wracać do tego śmierdzącego więzienia. Wolę zginąć.
Oj. Torba, przeszukaj. Wytrych. <laughs> No, tu na pewno będzie coś do szukania. Tutaj chyba my... Ja, tutaj my go zabili. Zaś wytrych. Kurde, ludzie. Sypią tymi wytrychami i sypią. W ogóle czekajcie, bo ja się muszę zobaczyć. Nie no, to w ustawieniach, bo ja se przyciepywał e, krzyk. I no Kajo się go wciepał. Nie no, krzyk.
Czemu ja tutaj tego nie mogę? No, jest. No okej. Dobra, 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 właśnie. Save'a sobie zrobimy. Czemu by nie?
Jest tam kto? Jest tam kto? Mam cię! Popatrzcie no tylko, ktoś tu chyba struga bohatera.
Oj. E, coś tutaj przegiąłem z tymi ustawieniami, bo nie działa mi strzałka w dół. Do tyłu. Tak ja to chcę. E, nie no, nie tak. Co ja co robię? Kurde, no nie ma tutaj jakiegoś knefla takiego. Um, a R? Co się normalnie robi na R? Dobra, czekajcie. E, co się normalnie robi na R? Aha, schowaj, wyjmij broń. Um, no to... A może to samo mogę dać tutaj? Nie. No to to będzie na T. E, czekajcie. Czekanie będzie na Y. A krzyk... K jest krzyk. A krzyk będzie na R. O co tu chodzi?
Zróbmy tak. Uciekaj, a ja cię dziabnę.
Twojego trupa będzie łatwiej okraść!
Nie wiem, coś co ten krzyk mi tutaj nie działa. Całkiem przyzwoicie się ich tu bije. A czemu to ten jest jakiś banita? W czym jest lepszy? Uuu, uła! <laughs> No powiem ci. <laughs> Ja też się wyobrażam taką śmierć. <laughs> Nie powiem, że nie.
Mm, czemu panowie nie mają pieniądzów? Co to za bandyty, co nie mają pieniądzów? To tak samo choćbyście widzieli Żyda bez pieniędzy. To tak się nie da tak właściwie, no. Tam na wierch się nie da wyleźć. Może być ciężko, co? Tego, że już przeszukał sobie. No okej, no to lecimy dalej, nie? Tutaj nic? Nic a nic? Jakaś książka. O, drogo. Tutaj będzie coś, no ale dla złodzieja. Ale tu się czegoś nauczymy. Nie? Serio? Przeważnie jak są takie drogie książki, to właśnie z nich się czegoś nauczymy. No dziwne. Eee, nic ciekawego. Tutaj też nie. Po co nam łosoś, synek? A, teraz jesteśmy na wierchu. Mm-mm. Już myślałem, że jakaś fajna skrzyneczka tam będzie. Ło! Pułapka! Ja, patrzcie. A to dwie mu- Ja, dwie. A, no, okej. Niech wam będzie. Te, no bo mi zbroja zerdzewieje i co to będzie potem?
Ali, czekaj! Udało ci się dowieść swej siły. Nie przelewajmy już krwi. Chyba musimy o czymś porozmawiać. Wstrzymaj cios. Wiem, dlaczego tu jesteś. I poznałem już twoje umiejętności w boju. Porozmawiajmy. Nikt więcej nie musi ginąć. Myślę, że w zaistniałej sytuacji wszyscy możemy skorzystać. Jeśli opuścisz broń, moi ludzie nie zaatakują. Sprzedała miasto Aldmerskiemu Dominium. Gdyby nie ten nóż w plecy, Thanedd poradziłoby sobie w czasie wojny. Inne szlacheckie rody odkryły jej zdradę i musiała salwować się ucieczką. Chcą ją ująć żywcem. W Hammerfell wciąż silny jest opór przeciwko Dominium i wielu chce, by sprawiedliwości stało się zadość.
Naturalnie, a wysłała cię... Jak ona się teraz każe zwać? Szazran? Sadia? Któreś z tych imion, mam rację?
Andrzej.
Odwołała się do twojego honoru? Twojej chciwości? A może bardziej podstawowych potrzeb?
Chciwości? Je... O, o ty cwaniaczku.
Z pewnością przekonała cię, że to ona jest tu ofiarą, ale czy wiesz, dlaczego ją ścigamy?
W sumie mnie to gówno obchodzi, bo jesteście zabójcami, nie? Eee, cię zabić i tak zrobię. Mamy być stanowczy? Chociaż zobacz... Chętnie bych tak był i no mnie trochę ciekawi, co on powie, wiecie?
Zabójcy? Nic bardziej mylnego. Sadia, jak każe się nazywać, jest poszukiwana przez najważniejsze rody Thanedd za zdradę. Naszym zadaniem jest dopilnować, by odpowiedziała w Hammerfell za swoje zbrodnie. Możesz nam w tym pomóc. W ten sposób nikt więcej nie ucierpi.
No, więcej już nie chcę wiedzieć. Oni tak leją woda gorzej niż sztuki z tego wodospadu. Także... E, Angeliko, jesteś gotowa?
Miałem nadzieję, że jakoś się dogadamy, że dokonasz słusznego.
Dogodomy, ciulu.
Miałem nadzieję, że nie będziemy musieli cię zabić. Dobrze więc. Jeśli tak chcesz to rozegrać, to niech tak będzie.
O kurde, ale ich tu jest, no nie powiem, że nie. Ło cholera. Nie no, wiecie co? E, przedmioty, mikstury. Roz dwa. Chwila, to jest roz, a dwa, nie no, muszę ogarnąć ten krzyk. E, bo bez tego krzyku to my tutaj zginiemy trupem. Menu postaci. Tego nie używam, właśnie. E, Z, K jest Z. Mogę na F sobie to przecież dać, bo ja F w ogóle nie używam, bo ja cały czas gram na... Um, z trzeciej osoby, z perspektywy, nie? Krzyk. E, nie no, a co normalnie było na R? Sorry. K jest Z teroski. Nie wiem. Ale to co możemy e, przenieść na ten, na F. No okej. Okay. Raz. Jeszcze magia. Aha, bo my chyba krzyku w ogóle nie mamy. Aha, no okej, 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 okej.
To już koniec!
Cholera, cholera. Chwilka, tucza się. Nawet jak się ma tyle H P. Niby jeszcze trochę tego jest. Chwila. Uff. Nie ma łatwo, nie ma łatwo. Uff. O, cholera. Nie mam. Kurde, dobra.
Co potrafisz?
Okej. Tak to musimy zrobić, bo nie ma innego wyjścia.
To już koniec!
Okej, teraz się możemy lać, wy szmaty.
Mam cię dosyć!
Uuu! Ło, ja pierdzielę, ale było tutaj przesranie, nie? Normalnie. Uff. Strój Hammerfell. My jesteśmy z Hammerfell, ale... Ale nie przygarna tego. Patrzcie, wiele tych dupków na nas wyskoczyło, nie? Chociaż taki kaptur se wezmemy, taki kaptur może fajnie będzie wyglądał. Nie miał tutaj ktoś trochę mocniejszej broni? Wszyscy takie same. Ona ma dwa mniej od naszego, ale nasza jest ulepszono. I jak naszą ulepszymy, to może być lepszo. Tam będzie pewnie jakaś skrzyneczka fajna. Dobra, tego my przeszukiwali. I tutaj chyba jeszcze ktoś... Nie, nikt? Ale powiem wam, srogo było. Serio srogo. Uff, dobrze, automatycznie zapisywanie. Przedmioty. Mikstury. Kurde bele, ale mi normalnie. A, to jest wielki mecz, przez przypadek go kupiłem. E, wszystkie. Powiedzcie mi kaptur. Jak to wygląda? E, Okej, podupiłem trochę to sterowanie. Całkiem już w ogóle. Sterowanie. Co jest na R? Przełączenie widoku. A tutaj powinno być... Yy... O, tutaj to. Dobra, możemy to ustawić tak, jak wcześniej było. Bo teraz nam to już będzie działało. R. I powiedzcie mi, jak on wygląda. <laughs> No, nie do tej zbroi, wiecie co? Nie. No, trzeba mieć swag. Ja wiem, że to jest gra, ale tutaj też się trzeba panoszyć. Dobra, kufer. Święcona buława. Topór. Wezmę wszystko. E, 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 synek. Dawaj. Co tam jest za dziura? Ale powiem wam, było hardkorowo, nie? Hmm. Czekaj, chyba będzie jakieś wyjście, co? Ja my sobie tutaj teraz górą wyskoczyli. Okej, także wyjdźmy stąd. Ale powiem wam, kurde bele. Masakra. To jest cud, że ja tam przeżył, nie? Dobrze, że w miarę ogarnąłem to szybko. Ale kurde, srogo było. Ka jest mój koń? Tam jest mój koń. Cześć, Samantha. Dobra, także... Ee, w sumie niepotrzebnie właziłem na konia, bo szybko podróż teraz zrobię. Em, przejdziemy się szybko tam do tej babeczki i jak już będziemy na miejscu, to ten, zobaczymy, co nam powie. Okej, także jesteśmy na miejscu, już lecimy do tutaj naszej bambo babeczki. Okej, ona siedzi na wierchu, dobra. To chętniej przekażemy dobre wieści.
Kematu se synek zdechnął.
Jakieś wieści o Alikrach?
Owszem, Alikrowie nie będą cię już niepokoić. To są bardzo dobre wieści.
Wreszcie mogę spokojnie odpocząć.
To co teraz lodzik?
Jestem twoją wielką dłużniczką. Nie wiem nawet, jak ci dziękować.
Oj, wiesz.
Przyjmij tę nagrodę. Udało mi się przemycić część mojego bogactwa z Hammerfell. Przynajmniej tyle mogę zrobić. Na razie zostanę tutaj. Pamiętaj, że zawsze chętnie powitam cię pod chorągwianą klaczą.
Ja chciał, żebyś mnie bardzo chętnie powitała tu.
Mhm.
No tak, no, no tukej, no. Angelika. Nie, ty wyglądasz jak hop. Biała grań. Dobra.
Najlepsze kęski prosto z dziczy.
Okej, także nasz Bambo dzisiaj załatwił, pora Bambo. I myślę, że...
W Skyrim było mało obcych. Teraz pałętają się tu najemnicy z Hammerfell.
Mam przepis na potrawkę z dziczyzny i chcę go wypróbować. Będziesz niedługo mieć jakąś sarninę?
Oczywiście.
Okej. Także myślę, że to są bardzo dobre wieści. Tak powinno być. I co wam mam więcej powiedzieć? Żegnam się z wami bardzo serdecznie i zapraszam do kolejnych odcinków Skyrima. Na razie.